Kurde, jak jest... No, jak patrzysz od y, Skorpiona, patrz, już leci drogą, nad drogą. Jak patrzysz na Takomę. Trochę w prawo.
Dobra, dobra. A bez kitu leci.
Lecą na las, kurde, nie. Mszczą się Hiszpa...
Ej, lądują.
Hiszpańce. Kurde, szybko Shadow Stalkera.
Kurwa, lądują, lądują.
Shadow Stalker, gdzie? Z...
Ja pierdolę, co jest?
Zdjąć ten... Zdjąć ten sterowiec. Fuck, fuck, szybko. Kurde, ammo nie ma.
Lecą idealnie w nas, kurwa.
No mówię właśnie, chłopie, szybko ammo.
Ja pierdolę, co jest? Nie wierzę w to.
No chłopie, nie mamy...
Nie gadaj, że nie mamy ammo.
No nie mamy... No Shadow Stalkera bym potrzebował, nie ma. O nie, wylądował tutaj.
Wylądował, wylądował. Ja pierdolę, zdążyłem idealnie.
Chowaj się, chowaj się, szybko trzeba się ten...
No. Nie wiem, jak, jakikolwiek broni potem.
O... O panie. I co teraz? Tylko czy to było trzech typa, czy ilo?
Nie widziałem nawet ilu.
Łażą.
Ja po prostu spierdalałem. Ale jest ich dużo, no.
Dużo mówisz?
No słyszę.
O kurde, e, dobra, ja ładuję tutaj ceki i chowam się na...
Dobra, ja zrobię jakiegoś jednego shadowa. Ogólnie broni po prostu.
No, ale ja, ja się, ja przejdę na inną postać po prostu.
No, na dół.
Czekaj.
A, dobra.
Czy będą odlatywać?
No odlatuję chyba.
Ale może zle, oni po prostu zlecieli kogoś.
A może zlecieli na górę, na dach po prostu chcieli zlecieć.
No, to ja, ja chowam wszystkie takie cenne rzeczy. To bierz, co tam idzie i... Żeby nie dostali tego.
Mhm.
Się przebierają? Nie, to ty.
Dobra, to wezmę. Ja, ja.
O, Aliskę wezmę.
Dobra, ja wziąłem jedną tą. O, jest tam mój ten I G D, tylko co jakby roz, rozbroili się.
O. <gasps> Ceki! Dobra, ja się wylogowuję.
Ja to próbuję.
Kurde. Przechodzę na drugą postać.
Dobra. Ja loguję po prostu, bo nie mam drugiej postaci.
Dobra. To ja zobaczę, co tam mogę zrobić, ale...
Nie, wydaje mi się, że raczej nic nie możemy tutaj zrobić.
Nie.
Ich jest czterech albo pięciu, Dominik podstawka, a nas dwóch.
Dobra, chociaż nie dostaną rafek.
No i dwóch hertów na pół.
No. Idą tu. Kurde, szyb. Kurde, tyle tu rzeczy. A ja mam gdzie tego schować. Miejmy nadzieję, że do wyrek nie wskoczą.
Ja to mam nadzieję, kurwa, że <laughs> znalazłem, że jakaś chujowa baska i nic tu nie ma przydatnego.
No, on jest. Kolejne ceki stawiają. Mmm, ale mają tych cek.
Ale nie wierzę w to, że tak się napalili na tą bazę, kurwa, się wyjebali.
A może już się tu... O nie, z, z, z tego... Z Dragona strzela. O kurde, Eagle Fire jest, ale bez ammo oczywiście, nie? Ale chyba nie wiedzą, że tu jestem.
Typowo w naszej bazie.
Co?
To już chyba będzie nasze motto z tym ammo.
No, nie ma ammo. Ale dobra, tam porajdują se trochę i tak tam... Pozbier... Coś stawiał. Może lokera na tym. Może nie, nie, nie dostali się do tego kręgu. Bo jeszcze tam łażą. Jeszcze, jeszcze łażą. O nie! Na, nad sobą słyszałem. Skrapuję. Kurde, tego Shadowstalkera.
W ogóle, kurwa.
No, spoko.
Polska górą! Polska górą! <laughs> No dobra, porozwalili mnie. Ej, ale przeorali nas, kurde. Ja... Ojej. O nie, rozwala bedy, rozwala bedy, nie. Hello, mate, hey. Dobra, ghost to jest. No nic. I porobieni jesteśmy, kurde.